Udowodnimy Ci, że z nami nauka pójdzie hashtag łatwo.
Cześć, nazywam się Piotr Przebelewski i zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału związanego z wymową, czyli pronunciation. W ramach tego materiału chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się tak zwanym trudnym do odczytania symbolom fonetycznym. Ta trudność oczywiście jest tutaj tylko pozorna, więc ten mit, myślę, można bardzo łatwo rozwiać. Ważne jest to, abyśmy zwrócili uwagę na to, że każdy z tych symboli ilustruje pewien dźwięk. Jeśli wyłapiemy ten dźwięk, wychwycimy jego wymowę, to później każde nowe słówko, w którym ten symbol się pojawi, będziemy potrafili poprawnie odczytać, ponieważ będziemy wiedzieli, będziemy mieli tą pewność, jaki dźwięk kryje się za tym symbolem. A zatem do dzieła, przyjrzyjmy się owym trudnym do odczytania symbolom. Pierwszy symbol widzimy tutaj jest i z dwoma kropeczkami. Te dwie kropeczki, umówmy się, będą pojawiały się tutaj przy różnych symbolach. One będą zawsze nam sugerowały wydłużenie dźwięku. To jest ważna informacja. Czyli to i trzeba troszeczkę po prostu pociągnąć. Tak jak w, w czasowniku leave, czy w czasowniku need. Leave, need. Czyli ciągniemy sobie troszeczkę. Kolejnym symbolem jest taka jedynka rzymska, która jest tutaj scharakteryzowana jako polskie Y, polskie Y. Więc dźwięk nam bardzo bliski. A zatem wymawiamy tutaj tą jedynkę rzymską tak jak w wyrazie na przykład bit, milk. A zatem nie czytajmy bit, tak jakby wynikało z nawyków naszych czytania polskich słów, prawda? Tylko bit, milk. Czy tak jak w wyrazie expensive. Tutaj ten dźwięk pojawia się podwójnie. Expensive. No więc widzimy, ten dźwięk bardzo często będzie wynikał z literki I, ale nie tylko. Tutaj na przykład w wyrazie expensive również z literki E.
Kolejny symbol. Tutaj on jest redagowany w różnych wydawnictwach albo tak jak normalne E, albo takie troszeczkę inne E. Więc tutaj my będziemy się tym takim właśnie innym E posługiwać w ramach tego naszego zapisu fonetycznego, ale tak naprawdę jest to, tak jak scharakteryzowaliśmy to tutaj, krótkie, mocne E. A więc dźwięk wypowiadamy krótko, zasadniczo, tak jak w wyrazie ten, get, ten, get. Krótkie, mocne E. Kolejny symbol jest to E odwrócone do góry nogami i ono będzie nam występowało albo w pozycji przed akcentem, tak jak w wyrazie about, albo w pozycji z dala od akcentu, tak jak w wyrazach mother, czy w wyrazie development, development. Widzimy tutaj w wyrazie development blisko akcentu jest najpierw to takie normalne, krótkie, mocne E. Natomiast to nasze krótkie, słabe E jest już kawałeczek dalej, bo tam intonacja nam będzie opadała, czyli about, mother, development, krótkie, słabe E. Kolejny symbol, scharakteryzowałem go tutaj jako krótkie, mocne A. I ono będzie wynikało z literki A, czyli mamy cat, angry, czyli krótko, zasadniczo cat, to jest takie A otwarte, takie atakowane, cat, angry. Obok tego krótkiego, mocnego A mamy tutaj taki, widzimy, namiocik, który ilustruje nam krótkie, słabe A. A więc to A już nie jest takie atakowane, jest takie jakby tłamszone. A więc mamy cup, mamy blood, government, cup, blood, government. Widzimy, że to krótkie, słabe A wynika nam z innych zawsze literek niż A. Ono nigdy nie wynika z A. Na przykład z U, cup, z podwójnego O, blood, czy z O, government. Kolejnym dźwiękiem i symbolem jest tak zwane długie A. Czyli mamy tutaj A, dwie kropeczki. Te kropeczki sugerują wydłużenie dźwięku, a więc to A trzeba sobie troszeczkę pociągnąć. Glass, garden, glass, garden.
Kolejny symbol. Scharakteryzowałem go jako krótkie O. Sam symbol może troszeczkę tam pokazuje takie wykrzywione O, ale to jest po prostu krótkie O, czyli tak jak w wyrazach what, hot, what, hot. Czyli wypowiadamy krótko, zasadniczo ważne, żeby wymawiać to krótko, nic nie ciągnąć. What, hot. W kontraście z tym, co widzimy tutaj, bo tutaj mamy długie O. Te dwie kropeczki właśnie sugerują wydłużenie tego dźwięku, a więc tak jak w wyrazie fall, bought, a więc wyraźnie ciągniemy fall, bought. Kolejny symbol, scharakteryzowany jako krótkie U, to rzeczywiście dźwięk króciutki, staramy się go pozbyć szybciutko. Put, foot, put, foot, króciutkie U. W kontraście z tym, co widzimy tutaj, bo tutaj to U trzeba już pociągnąć. Są dwie kropeczki, prawda, przy tym U, a zatem food, group, długie U, food, group. Kolejny symbol scharakteryzowany został jako modulowane E. Ma dwie kropeczki, więc troszeczkę trzeba go pociągnąć. Tego, tego dźwięku nie mamy w polskiej fonetyce, ale można sobie go wyrobić. Więc to jest takie e, e. Usta się nam układają w taki, taki dzióbek, powiedziałbym, gdy go wymawiamy, tak jak w wyrazie first, czyli takie e, first, church, girl, early. Jeszcze raz, first, church, girl, early. Warto nad tym dźwiękiem popracować. Kolejny dźwięk, który wynika z tych dwóch symboli. Tutaj mamy E i jedynkę rzymską, ale tej jedynki rzymskiej tutaj nie czytamy jako Y. Tym razem cały symbol czytamy jako A, czyli main, play, main, play. Po prostu A, main, play. Kolejny symbol A plus jedynka rzymska, ale czytamy to jako I, czyli why, buy, why, buy. Kolejny symbol, mamy coś w rodzaju O plus jedynkę rzymską, ale całość czytamy jako oi, tak jak w wyrazie boy, destroy, boy, destroy.
I następny symbol to jest A i to krótkie U. Całość czytamy jako takie au, au, czyli about, au, about, how, about, how. I kolejny symbol wyrażony dwoma literkami. Mamy tutaj jedynkę rzymską, odwrócone E, ale czytamy go jako takie e, e, tak jak w wyrazie here, here, where, skrót na we are, where, beard, weird. Jeszcze raz, here, where, beard, weird. I następny symbol mamy tutaj E napisane normalnie i obok E do góry nogami. I ja tu w nawiasie napisałem charakterystykę tego dźwięku jako takie napisałem dwa E, a więc należy to wypowiedzieć tak, jakbyśmy wypowiadali takie dwa E następujące po sobie w języku polskim. I on na przykład towarzyszy tym, tak jak widzimy tutaj, trzem wyrazom, które współdzielą tą samą wymowę, a więc nie starajmy się ich wymawiać inaczej. Mamy tutaj the jako skrót na they are, the, the jako zaimek dzierżawczy w sensie ich, na przykład their parents i there jako not here, czyli nie tutaj, czyli tam, gdzieś tam, prawda? There. Więc te trzy wyrazy mają tą identyczną wymowę there. Wyraz e, powietrze, czy he, włosy. A więc jeszcze raz the, e, he. I w końcu mamy tutaj y, krótkie U, widzimy to, y, plus E do góry nogami i to jest taka kombinacja takiego U E. Widzimy U E, U E, U E. Tylko trzeba go, y, wypowiedzieć go tak króciutko, tak jak w wyrazie tue, tue. Czyli pozbywamy się tego dźwięku szyb, szybko. Tue, endure, endure, tue, endure. Więc tak sprawa tutaj wyglądałaby pokrótce, jeśli chodzi o trudne do odczytania symbole fonetyczne. No myślę, że ten mit już rozwialiśmy, wcale to nie jest takie trudne. Ilustrujące wymowę samogłosek.
Więc zachęcam do obejrzenia tego materiału jeszcze raz, a może jeszcze raz, żeby się dokładnie zaznajomić z tymi dźwiękami. Zapraszam do kolejnego materiału. Tam omówimy z kolei trudne symbole ilustrujące dźwięki spółgłosek. Zapraszam. Cześć. Trust us, English can be both simple and easy to learn.
Udowodnimy Ci, że z nami nauka pójdzie hashtag łatwo. Z hashtag łatwo jest gwarancja satysfakcji albo zwrot pieniędzy.